Hej, cześć, siemano, z tej strony l ikmer, witam was w kolejnym odcinku z G T A trzy. Mam nadzieję, że gra będzie płynnie chodziła, chociaż tak widzę małe zrywki. Pięć razy odpalałem grę, za każdym razem zawieszała się, to był normalnie pogrom. E, jedziemy teraz do... do Jotki pojedziemy. Wybaczcie, miałem dość długą przerwę i, i nie pamiętam, jak się nazywają ludzie. Tak, chciałem grać w, wgrać jakieś tam mody, niestety nie, nie wyszło to na dobre, bo gra się po prostu sypała. Nie wiem, raczej to nie od mojego komputera, raczej od gry. Okej, to jest Joey. Joey, Joey, trzeba pamiętać. Joey. Joey. Między szóstą a czternastą. No nie fajnie. Telefon nie dzwoni tutaj nigdzie? No nie słyszę. No dobra, no to pojedziemy do T. To jest akurat chyba na wprost. Ale te samochody rzuca. Chciałem sobie na przykład wgrać modyfikację, która a, powoduje, że możemy wyskoczyć z samochodu, tak jak w G T A Vice City, czyli po prostu a, w trakcie jazdy. To by mi bardzo ułatwiło życie, zważywszy na to, że ja bardzo często po prostu rozwalam te samochody. Okej, dobra. Mamy i nasze T. Kurczę, no nie pamiętam, kto to był, no ale dobra. Zabierz brudy do pralni.
Take a seat, kid. Take a goddamn seat. So the laundry won't pay any protection, huh? The Triads think they can mess with me? Let's teach these would-be tough guys what it means to be a tough guy.
Teach 'em some respect. No son of mine gets up by some triads. Your father, God rest his soul, took no crap from no triads
Uh, sorry, Ma. Yes, Ma.
<laughs>
this way.
I want you to destroy their laundry vans and mangle any Triad gimp that gets in your way. Eight Ball can supply you with what you're gonna need.
Okej. Tak więc czeka nas mała rozruba. Um, weźmy sobie ten samochód. Jakoś, jakoś go lubię. Okej, mamy Rice F M na tapecie. Oj, dobra, przepraszam was bardzo. Nie można do tyłu przewijać. Oto ci ciekawostka. Um, sorry. Okej, jest i Rice F M. Jak ja mam rozbić ten samochód? Może tak?
Hmm. Jakoś... Jakoś muszę tutaj sobie poradzić. Nie wiem, zobaczymy, co ja będę tu... Coś muszę robić, no. W końcu to jest ciężarówka, jakoś trzeba... O matko. Dobrze, że policja nie reaguje. Tylko że mi zaraz samochód się rozkraczy. Coś czuję, że łatwiej byłoby, gdybym pojechał najpierw... Wow. Najpierw pojechał po broń. No i co, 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 co to ma znaczyć teraz? Jakie spadki F P S-ów. No stój w imieniu moim! Gnido! Cię dogonię. Ja cię dogonię, ty mi nie uciekniesz. Ty, ja cię mam cały czas na tym. Na radarze. Nie uciekniesz. Dobra, taksówka. Dobra, do góry. W sumie mogłem już jechać w dół, no ale okej. Um, ostatnio sprawdzałem, tak z ciekawości. Um, Sentinel jest to B M W trzy. Tak więc dzięki policja. Jak nic. Oni są tacy twardzi, czy co? Ja chyba wiem, co miałem zrobić. Ale ze mnie idiota. Dobra, jedziemy do następnego. Przypomniałem sobie, co miałem zrobić. My mamy po prostu ukraść ciężarówkę. O! Zabieramy ciężarówkę. Potem jedziemy do eight Balla i sobie przyczepiamy Surprise'a. Jak wy jeździcie? Ja nie. Okej. Dzień dobry. No dokładnie, tak jak mówiłem. Dzień dobry. Zabieram. No i co? mister Wonks? No Boże, jeszcze rozjechałem kogoś. Super. Mnie tam nie było. Nie kłamcie, ja nikogo nie rozjeżdżam. Jestem...
Do not know.
A tu granaty czekały na mnie. A gdyby tak hops rzucić? Oż kurde. Nie można tak było od razu. Hmm, w sumie sporo mam tych granatów. Zróbcie mi przejście. Okej, dobra. Mamy i przejście, mamy i samochód. Dobra. Jedziemy! Uuu. Standard. Dzisiaj oglądałem wyścigi NASCAR i powiem wam, że <laughs> oni się tak nie rozbijają jak ja. Ja jadę po prostej, potrafię w coś uderzyć, a oni, kurde, trzysta dwanaście okrążeń i nie wiem, z pięć wypadków tylko. Masakra. Moim zdaniem te lampy są za twarde. Nie wiem, co wy o tym sądzicie, ale one są za twarde. Okej. Poczekamy tu na niego. A, nie rozwal mi samochodu. Okej. Dobra. Został jeszcze jeden, czyli ten, którego tak zdewastowaliśmy. Ale spoko. Nie ma problemu. Gdzieś tam jeździ. Gdzie, gdzieś ty pojechał? O, tylko że on taki trochę nerwowy. A, musiał. Normalnie musiał. Dobrze. Co za menda. Chodź tu. A, ja cię dogonię, nie uciekaj. No super. To go dogoniłem. I tu chyba kapcia nie można złapać. To, a, zapomniałem. Po kiego ja mu strzelałem w opony. Okej. Zaraz go dogonimy. Najbardziej lamerska misja w moim wykonaniu. Nie, dobra, były inne. Ale to można było o wiele łatwiej wykończyć. Ile ta ciężarówka ma hit pointów? Do jasnej, ciasnej. Dobra, to nie jest ciężarówka, to jest...
Coś. Dobra, siedź tam. Siedź. Sie... No dobra. Sam się załatwił. dwadzieścia tysięcy za, tak, <laughs> za takie coś. No trudno. O, słyszę telefon. Telefony będziemy wykonywać. To są dodatkowe misje, ale... Złodzieje. No zobaczmy. Słucham.
I hired some thieves to break into my apartment and steal some stuff so I could claim on the insurance as you do. The thieving bastards are threatening to tell the insurance company if I don't give them a cut. Can you believe it? I left the car inside the factory gates. Use it to go pick them up from their turf in the red light district. Then bring them back to the factory so I can make them see Marty's point of view.
Okej. Nie ma problemu. Robimy za, e, za szoferkę. Idziemy z buta. No to co? E, piąstki, żeby nie wzbudzać. O, i mówiłem, to jest B M W trzy Sentinel. Jedź po złodziei. Spoko. Otwierać bramę. Aha, e, tak szukałem e, modyfikując, modyfikacji, która zmienia nam nazwy samochodów. Nie ma takowej. Bynajmniej nie znalazłem. Chciałem zmienić e, wygląd e, gry. Wygląd H U D. Chudy, hady, zależy jak się to wymawia. Okej, delikatesy pod psem. Okej. <laughs> Nie wnikam. Fajnie, że możemy tutaj bynajmniej tak na skróty przejechać, bo jakbym jechał drogą, to uu, kawałek by nam to zajęło. No, otwieraj się. Okej. Zapraszamy panów. Ale oni zamulają. O, mamy deszcz. Deszcz, który pada chyba nawet... O. <laughs> Ale jakie ślady zaszyć? Oni tylko siedzieli tam. No ale dobra, no. Mniejsza w to. Siedzieli, nie siedzieli. Zwisa mi to. Jadę przemalować. <laughs> Takie zadanie dostałem, to jadę. Mam nadzieję, że policja mnie nie będzie ganiała za coś, czego nie zrobiłem. Byłem tylko świadkiem. I współudział mam tylko, no to... O, wojskowe samochody. Ciężarówki.
Dobra, mniejsza w to. I tak go jedziemy przemalować. Pewnie zapłacę, ale kasy mamy brud. No dokładnie. Nie szkodzi. Zróbmy tak i tak i wyjeżdżam. Okej. W sumie, gdzie nie może, tam nie pada. Ale ja tam wolę, żeby w ogóle nie padało. Wtedy jest o wiele przyjemniej. Nie wiem czemu G T A trzy ogólnie sama gra w sobie bardzo mi się podoba. Eee, nie wiem, może dlatego, że grałem w nią praktycznie na moim komputerze, to była pierwsza z gier na moim, ale a w sumie tutaj musimy wjechać. Dobra, nie szkodzi. Nikt się nie obrazi. trzy tysiące. No to jesteśmy jeszcze na plusie. E, ale bardziej podoba mi się jednak Vice City. E, trójka jest taka... O, następna misja. No, no dobra. Żona.
The business is gonna go under unless I get a hold of some serious cash soon. My wife has an insurance policy, and all she's ever been to me is a hole in my pocket. I've left the car in the usual place. Go and pick up my wife from Classic Nails and bring her back to the factory.
Kurde. Darmowe te. Darmowe. A jakby to powiedzieć. Beach and Dog. Okej. O, inny samochód. Ten też jest ładny. Aha, no G T A Vice City. G T A Vice City, dlatego że jest... Oj, tu nie miało hamulców, albo wsteczny tak słabo działa. No, wsteczny tak jakoś ciulowo działa. No dobra, mniejsza to. G T A Vice City dlatego, że jest bardziej kolorowe. No jak zresztą sami widzicie, G T A Vice City jest takie bardziej... Z tego co pamiętam, jest to Liberty City. Tak więc e, G T A cztery też mamy Liberty City. Chyba. Chyba tak. Dzień dobry. To jest pani Chong. Nie przypomina żadnej takiej orientalnej.
Marty wants to see me? Well, it better be quick, because I have to get my hair done.
No tak, tak. Zrób sobie. Raczej fryzury już nie dokończysz. A G T A cztery zresztą też było takie... Zresztą nadal jest takie bardziej mm, stonowane kolory. Ma nie, nie jest jakieś tak e, żywe te kolory. E, Vice City, no i jeszcze San Andreas miało takie w miarę żywe kolory. Właśnie trójka i czwórka już ma takie mniej. Nie wiem czemu.
Mi to osobiście tam jakoś bardzo nie przeszkadza, ale cóż. W sumie to mogłoby ciulowo wyglądać, jakby było bardziej kolorowe. Tak sztucznie by to wyglądało. Ale także to też ma jakiś tam swój klimat, tak? I wrzuć go do wody. Jak ja mam go wrzucić do wody, proszę państwa? Żeby samemu nie zginąć. W sumie to nie, to nie jest jakiś trudny ten manewr. Aż tak. Można to zrobić dwojako. Oj. Możemy sobie gdzieś tutaj podjechać po prostu pod wodę, znaczy bliżej wody. Wow, cofaj! O! Hej, mamy samochód! <laughs> Dobra. Widzicie? Tak się oszczędza. Jeśli mało nam płacą za zlecenia, no to oszczędzamy w taki sposób. <laughs> Dobra. Um, pojedziemy wtedy Joe, do Joey'ego. Mam nadzieję, że już mogę... Sorry. Mogę wziąć tę misję. Chyba że tam było od szóstej do dwudziestej, to się zdenerwuję. To pojedziemy do naszej teczki. Między szóstą a czternastą. O matulu! Myślałem, że do dwudziestej minimum. To jedziemy. Na T. Widzę, że pojawił się telefon. O, z telefonem się jeszcze wstrzymamy. Nie ma problemu. Wow! <laughs> Jakie fiksy! Spokojnie, spokojnie. Bo jeszcze coś ci się stanie. No patrzcie. Widzi, jedzie rozpędzony. Nie, co tam, wjadę mu pod koła. Pewnie się zatrzyma, ma super hamulce. Haracz.
Tony's off making people bleed. Or trying to. He'll never be as tough as his pop. But he left you a note on the table.
The laundry has agreed to pay. You did real good, kid. Go collect the cash and bring it back here. Watch out for the triads. They may be shoving a firecracker up your ass. But don't take no crap. Nobody, I mean nobody, messes with Tony Cipriani.
Tony Cipriani. Okej, Tony. Trzeba zapytać, to jest Tony Stark. <laughs> Gdzie mamy jechać? Mam coś odebrać, tak? Pieniążki. Coś...
Kuruma. Okej. Okay. Czuję, że tak łatwo nie pójdzie z tymi pieniędzmi. Nieważne. Jedziemy. Ktoś pięknie jeździ. Um, z tego co widzę, chyba mam jechać do tej pralni, albo i nie. Nie, to jest co innego. Się boję, nie mam całego H P K. No trudno. A tam wyjadę sobie, wiecie? Coś nie mogę sobie przypomnieć, o co chodziło w tej misji. Dobra, pamiętam, chyba. No, dokładnie. Jeszcze ciężarówka powinna podjechać. A się jest. Okej. Co załatwi ich? A mogę tak? W sumie mogę, nie? Okej, pozbierajmy. Tak na szybkiego. W sumie to amunicja, nie? I tutaj jest koleś w ciężarówce. Uh. Okej. No i <laughs> poszło bardzo sprawnie. Tak bym zawsze chciał. Ale się teraz... Ło, jaka mgła! Wow. Epicko. Nic, tu nie będziemy skakać. Lepiej, nie? Chociaż samochodu nie zniszczę. O, pieniążki jadą. Dobra. Nie pieniążki, pieniądze się mówi. Pieniążki to tak trochę słabo brzmi. Okej, dobra. Dzień dobry, ja z forsą. I dziesięć tysięcy. Całkiem zacna kwota. Ale dobra. E, w tym odcinku to było na tyle. Ja zaraz sobie pojadę zapisać grę, żeby nie było żadnych wtop. W tym odcinku to było na tyle. Dzięki za uwagę. Widzimy się w kolejnych materiałach. Tymczasem trzymajcie się. Pa, pa.